Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, zastanowimy się nad jedną ciekawą kwestią związaną z wcześniej radzieckimi, a obecnie z rosyjskimi służbami specjalnymi. Na moim ostatnim live'ie padło parę pytań o rosyjskie służby specjalne. No i chciałem poruszyć jedną według mnie ciekawą rzecz. Czy człowiek, któremu większość zwykłych zjadaczy chleba zawdzięcza wiedzę, w cudzysłowie, o rosyjskich służbach specjalnych, jest tym, za kogo się podaje? Do tego wrócimy za chwileczkę. Jakie są rosyjskie służby specjalne? Taki krótki przewodnik po nazewnictwie, który ułatwi trochę zrozumienie tematu. Pierwszą służbą, <clears throat> o której sobie powiemy, wymienimy jej nazwę i mniej więcej o co z nią chodzi, jest to Federalna Służba Bezpieczeństwa Rosyjskiej Federacji, czyli Federalna Służba Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. Służba ta teoretycznie jest służbą do zadań kontrwywiadowczych. Wywodzi się, można powiedzieć, w prostej linii od kgb, od Komitetu Gosudarstwennej Bezopasności i główne jej zadania teoretycznie są to zadania stricte kontrwywiadowcze, wewnętrzne. Jednakże od pewnego czasu, od kilkunastu lat, służba ta coraz częściej jest wykorzystywana do działań również ofensywnych działań wywiadowczych w tak zwanym, w sąsiedztwie Rosji, w krajach otaczających Rosję, w krajach byłego Związku Radzieckiego, w krajach, które wyrwały się niby na niepodległość. Wynika to między innymi z tego, że FSB strukturalnie podlega pod służbę graniczną, pod wojska pograniczne rosyjskie. Jednakże coraz więcej sygnałów jest takich ze strony zachodnich organizacji wywiadowczych i kontrwywiadowczych, że FSB swoją działalność rozszerza już na cały świat, że bazami de facto działalności oficerów Federalnej Służby Bezpieczeństwa są wszystkie placówki dyplomatyczne poza terenem Federacji Rosyjskiej. Czyli pierwsza służba FSB. Kolejna służba to Tak zwany specwiaz. Dawniej nazywało się to Federalne Agentstwo Prawitelstwennej Swiazy i Informacji, czyli Federalna Agencja do Spraw Komunikacji i Informacji Rządowej, FAPSI, czyli specwiaz, ewentualnie FAPSI. To jest po prostu służba wywiadowcza zajmująca się wywiadem elektronicznym oraz ochroną kanałów informacji rządowej rosyjskiej. Czyli służba na czasie. No, to jest najbardziej... Zresztą jesteśmy cały czas nasłuchiwani z okolic Kaliningradu również przez ich wielkie stacje nasłuchowe. Przejmowane są różne kanały informacyjne, rozkodowywana łączność. Oczywiście mają również tutaj na kierunku wszelkie łączności związane z sieciami komórkowymi, internetem i tak dalej. Dość ważna i dość potężna organizacja rosyjskich służb specjalnych. Kolejna służba to Federalna Służba Ochrony Rosyjskiej Federacji, czyli Federalna Służba Ochrony. Ochrana, prawie tak tutaj brzmi jak carska służba specjalna, wywiadowcza i kontrwywiadowcza. To jest taki ichnie biuro ochrony rządu. Zajmuje się tym, czym nasze służby ochronne, ochroną najważniejszych osób w państwie, ochroną fizyczną najważniejszych osób w państwie Federacji Rosyjskiej, ochroną placówek dyplomatycznych, placówek rządowych, budynków państwowych i tego typu rzeczy. Czyli takie bodygary, taki secret service jak w Stanach Zjednoczonych. Kolejna służba, jakże ważna, często mylona przez telewizyjnych ekspertów, ewentualnie przez ludzi, którzy troszeczkę jakby nie ogarniają tematu, z dawnym KGB, znaczy z KGB po prostu. Często mówi się o tej służbie jako KGB, to nie jest KGB. KGB nie istnieje, KGB istnieje tylko na Białorusi. To jest służba wniesznej razwiedki Rosyjskiej Federacji, czyli Służba Wywiadu Zagranicznego Federacji Rosyjskiej, w skrócie u nas się mówi SWR. Służba Wywiadu Zagranicznego. Służba Wywiadu Zagranicznego, jak sama nazwa wskazuje, prowadzi ofensywne działania wywiadowcze na terenie całej kuli ziemskiej. Zresztą w ich godle, w środku, w gwieździe jest umieszczona kula ziemska. Tutaj sobie zobaczycie to ich godło. No po prostu działają tak jak na tej zasadzie, jak działa nasz wywiad zagraniczny, albo tak jak CIA. Działania ofensywne, wywiadowcze na terenie całej kuli ziemskiej, całego świata. Kolejna Najbardziej wzbudzająca największe emocje służba to jest Główne Razwiedywatelne Uprawlenie Generalnego Sztaba Wooruzhennych Sił Rosyjskiej Federacji, czyli Główny Zarząd Wywiadowczy Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, tak zwane GRU, działająca również na terenie, której polem działania jest również cały świat, cała kula ziemska. Bardzo ciekawa jest struktura tej organizacji GRU, która pokazuje zakres działania. Zarząd pierwszy, Europa, z wyjątkiem Wielkiej Brytanii. Zarząd drugi, Ameryka Północna, Południowa, Wielka Brytania, Australia i Nowa Zelandia. Tym się zajmują. Zarząd trzeci, Azja. Zarząd czwarty GRU, Afryka. Zarząd piąty, Zarząd Wywiadu Operacyjnego. Zarząd szósty, Zarząd Rozpoznania Elektromagnetycznego. Zarząd siódmy zajmuje się wyłącznie NATO. Zarząd ósmy, ten najbardziej romantyczny, teoretycznie, sabotaż, czyli to jest ten prawdziwy specnaz. Wiadomo, że w Rosji w tej chwili tych specnazów jest od pyty. Prawie każda służba państwowa ma jakiś swój specnaz. Prawdziwy specnaz, specnaz GRU, to jest właśnie zarząd ósmy GRU. Zarząd dziewiąty, Zarząd Techniki Wojskowej. Zarząd dziesiąty, Zarząd Gospodarki Wojskowej. Zarząd 11, Zarząd Strategicznych Doktryn i Uzbrojenia. Zarząd 12 BIS, Zarząd Wojna Informacyjna. Są jeszcze takie zarządy jak Zarząd Wywiadu Kosmicznego, czyli po prostu rozpoznanie satelitarne za pomocą satelitów, które pozostają w dyspozycji Federacji Rosyjskiej. No i Zarząd Kadr, wiadomo czym się zajmuje. Zarząd Operacyjno-Techniczny, zapewniający technikę oficerom wywiadu wojskowego. Zarząd Administracyjno-Techniczny, Zarząd Stosunków Zewnętrznych, Oddział Archiwalny oraz Służba Informacyjna. To jest krótka struktura GRU. Teoretycznie najwięcej wiadomo jest o GRU, ale skąd my to wiemy? No oczywiście wiadomo troszeczkę z opracowań historyków, z opracowań, które powstały na podstawie danych przekazanych przez oficerów, którzy zdradzili. Ale chyba najwięcej do masowej świadomości ludzi na świecie informacji związanych z GRU wyszło od Władimira Bogdanowicza Ryzuna, czyli od Wiktora Suworowa. Facet, który znany jest chyba wszystkim, autor słynnej książki Akwarium oraz całego cyklu książek opowiadających o klimatach związanych z rosyjskimi służbami wywiadowczymi, w szczególności z GRU.
Co wiemy o panu Wiktorze Suworowie, tak będziemy go nazywać, jego pseudonimem. Otóż o Wiktorze Suworowie wiemy praktycznie to, co sam raczył nam przekazać. Urodzony w 1947 roku w kraju nadmorskim Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Od 1965 roku uczył się w Kalinińskiej Suworowskiej Szkole Wojskowej. Potem został przyjęty do Kijowskiej Wyższej Ogólnowojskowej Szkoły Dowódczej imienia Frunzego, a w 1967 roku ukończył tą szkołę i otrzymał stopień podporucznika wojsk pancernych. Służył jako dowódca kompanii czołgów w początkowym okresie swojej służby, brał udział w inwazji Układu Warszawskiego na Czechosłowację, a następnie służył w pierwszym batalionie 145. Gwardyjskiego Budapesztańskiego Szkolnego Pułku Zmechanizowanego na poligonie Storożenieckim Karpackiego Okręgu Wojskowego. I stamtąd został przeniesiony do Wydziału Zwiadu Nadwołżeńskiego Okręgu Wojskowego i 808. Samodzielnej Armijnej Kompanii Zwiadu Kompanii Specnazu, Armijnej Kompanii Specnazu. W 1971 roku, czyli dość szybko, 4 lata po ukończeniu szkoły oficerskiej, rozpoczął studia w Wojskowej Akademii Dyplomatycznej w Moskwie, które ukończył w 1974 roku, w roku, w którym ja się urodziłem. Wówczas Wiktor Suworow pełnił już służbę w Głównoje Razwiedywatelne Uprawlenie, w Głównym Razwiedywatelnym Uprawleniu, czyli w GRU, w wywiadzie wojskowym Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. W latach 1974-78 pełnił służbę dyplomatyczną w rezydenturze GRU w Genewie. Według swoich własnych słów 10 czerwca 1978 roku zdradził Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich i zwiał do Wielkiej Brytanii. Dlaczego używałem tutaj bardzo często tych tekstów, jak sam podaję, albo że wiemy to wszystko od niego i tak dalej, i tak dalej. Otóż czym się wsławił właściwie Wiktor Suworow? Otóż Wiktor Suworow wsławił się tym, że napisał szereg książek opisujących GRU i generalnie rosyjskie podejście do tematu wywiadowczego, do tematu rozprawiania się z wrogami i tak dalej, i tak dalej. W swoich wystąpieniach publicznych, w wywiadach bardzo krytykuje Rosję, komunizm, opisuje makabryczne rzeczy i opisuje bardzo wszechwładne rosyjskie służby, które gotowe są zamordować każdego, który stanie im na drodze bądź który zdradzi. Stał się de facto człowiekiem, który znakomicie reklamuje Rosyjskie służby wywiadowcze, w szczególności GRU, stał się człowiekiem, który, można powiedzieć, stworzył legendę tych służb. Stał się człowiekiem, który po prostu tak jakby wydawał prospekty GRU. Są zajebiście mocni, bezwzględni, działają na całym świecie i generalnie przechuj rangery. Generalnie Wiktor Suworow stał się autorytetem dla wielu tak zwanych ekspertów, jeżeli chodzi o służby specjalne rosyjskie. Cytuje się go niemalże, jak się cytuje w niektórych okolicznościach Biblię. Przytacza się jego opowieści jako prawdy objawione, a tutaj pojawia się przynajmniej wśród niektórych ludzi, i na przykład ja też się dosyć ostro nad tym zastanawiam, pojawia się w głowie taka sytuacja, jak to jest możliwe, że Wiktor Suworow jeszcze żyje? Według swoich słów zdezerterował w 1978 roku. To jest 42 lata temu. Ta wszechwładna służba wywiadowcza, którą zdradził, pozwoliła mu po prostu żyć. Tak? On nie żyje w ukryciu. On odbywa spotkania publiczne ze swoimi czytelnikami. On mieszka w hotelach pod swoim nazwiskiem, tym pseudonimem literackim. Umawia się na podpisywanie książek, umawia się na wystąpienia na targach książki, na promocję swojej książki. Facet, który zdradził najmocniejszą służbę złożoną z samych zabójców, najbardziej wszechwładną sowiecką służbę bezpieczeństwa, służbę wywiadowczą, służbę, która ma ciągłość. GRU nadal istnieje, tam się <laughs> Rosja, ZSRR padło, Rosja istnieje, ale to jest cały czas ta sama służba, złożona z tych samych ludzi, z tymi samymi zasadami, z tymi samymi kierunkami działań. Służba, która otwarcie morduje swoich wrogów. Przypominam tylko Litwinienkę, przypominam zamach na Skripala, przypominam różnego rodzaju działania GRU mające na celu likwidację przeciwników swoich, udane działania. Tamci goście, na przykład jak Litwinienko, został zaatakowany i Rosja się w ogóle z tym nie kryła. Oczywiście klasyczny moment Rosji oskarżała wszystkich innych, klasyczny sposób rosyjskich służb. Oskarżają wszystkich innych wokół, mimo że wszystkie dowody wskazują na nich. Oni Są z tego powodu zadowoleni. Niech inni wiedzą, że oni takie rzeczy gotowi są zrobić. Ale oficjalnie oni tego nie zrobili. To jest prawie tak samo jak znakomicie na rzecz rosyjskich służb wywiadowczych zadziałała katastrofa smoleńska. Pamiętacie, no. Oni sami stwarzali sytuację, w której ludzie, dobrze by było, żeby jak najwięcej ludzi uwierzyło, że to był zamach, że to przeprowadziły rosyjskie służby specjalne. Dla nich to jest idealna sprawa, to jest reklama. Władimir Bogdanowicz Riezun, czyli Wiktor Suworow, jest znakomitym, można powiedzieć, specem od PR-u dla GRU od lat. Nie poniósł żadnych konsekwencji swojej zdrady. Nie został przez nich zlikwidowany. Czy czasem nie jest tak, że Wiktor Suworow otrzymał w 1978 roku jakieś zadanie? Czy nie jest tak, że zdezerterował w cudzysłowie za przyzwoleniem swoich oficerów prowadzących z GRU? Czy nie wykonuje czasem tego zadania wciąż po tych 42 latach? Jest pisarzem, zna wiele osób, obraca się w kręgach, bardzo szerokich kręgach związanych z różnymi służbami wywiadowczymi na świecie. Obraca się w kręgach dziennikarzy. Jest bardzo popularny, często zapraszany tu i ówdzie. Zna wiele, wiele osób. Czyż nie jest możliwe, że od 42 lat jest aktywnym oficerem GRU i prowadzi nadal swoje działania dla mateczki Rosji? No, myślę, że warto się nad tym zastanowić. De facto w swoich książkach, najbardziej w sztandarowym akwarium, on nie zdradził nic, o czym byśmy nie wiedzieli. Ta książka to jest po prostu prospekt reklamowy GRU. Nie wiem, czy ktoś z Was po przeczytaniu akwarium nie pomyślał sobie, kurna, jak ja bym chciał być w takich służbach. Niektórzy ten pomysł zrealizowali, no może nie byli w GRU, <laughs> ale w innych służbach. Niektórzy nie, ale myślę, że większość pomyślała sobie, kurna, to jest zajebista sprawa. Jaka adrenalina, jakie rzeczy się dzieją. Czy Wiktor Suworow nie realizuje po prostu zadań? Przecież jedno z głównych zadań rosyjskich służb wywiadowczych to jest wpływanie na otoczenie, wpływanie na widzenie Rosji przez jak Rosję widzi świat, jak wcześniej jak ZSRR widzi świat. Jak oni są postrzegani przez ten zgniły Zachód. Przecież on swoimi książkami, swoją bytnością wpływa na widzenie Rosji. Wzbudza strach przed Rosją. Pokazuje, że przywódcy rosyjscy, wcześniej radzieccy, są nieobliczalni. Czyż nie jest to na przykład zadanie Wiktora Suworowa od lat? Dzięki niemu Wizytówką GRU jest strach, terror, brutalne podejście do wrogów ojczyzny, brutalne podejście do przeciwników i absolutna wierność. To jest wizytówka GRU. Przeczy trochę tutaj sam Wiktor Suworow, który był oficerem GRU. On tą wizytówkę GRU stworzył i on cały czas ma wpływ na postrzeganie rosyjskich służb wywiadowczych przez opinię publiczną, nie tylko zachodnią, naszą również. Bardzo jestem ciekaw, jeżeli Wiktor Suworow nie jest wykonującym swoje zadania uśpionym agentem GRU, dlaczego jeszcze żyje? To bardzo mnie ciekawi, ponieważ jego życie, to, że on żyje, oddycha, przeczy temu wszystkiemu, co on pisał o GRU. Bardzo ciekawa sprawa. Oczywiście rosyjskie służby wywiadowcze są bardzo, bardzo mocne. Przede wszystkim głównie ich działanie opiera się na destabilizacji sytuacji we wszystkich krajach, które są przez nich uznane za wrogie, które trzeba destabilizować. Tak się na przykład dzieje w Europie. No. Rosji zależy na skłócaniu pomiędzy sobą europejskich krajów. Rosji zależy na tym, żeby Niemcy się do nich przytulali. No tam mają o tyle zadanie ułatwione, że w Niemczech dość duża diaspora jednak rosyjskojęzyczna żyje. Tak samo w Wielkiej Brytanii. Im zależy na tym, żeby sytuację destabilizować. Im bardziej zdestabilizowane są kraje ich przeciwników, na przykład Stany Zjednoczone i oskarżenia o wpływ rosyjskich służb specjalnych na wybory prezydenckie ostatnie. Przecież sami Rosjanie pompowali tę sytuację, żeby jak najgłośniej o tym było. To prowadzi do destabilizacji, to prowadzi do prób impeachmentu prezydenta Trumpa na przykład. Działania ich destabilizujące ostatnio w Katalonii, w hiszpańskiej prowincji Katalonii, która chce się wybić na niepodległość. Ujawnione zostały już działania rosyjskiego wywiadu, między innymi GRU. W tamtym rejonie ujawniono nazwiska nawet agentów, którzy tam działali na rzecz rozgrzania tej atmosfery w Katalonii. Czy Rosji zależało na tym, żeby się dowiedział świat, że oni tam działają? Być może tak. Oni chcą pokazać, że świat należy do nich, że oni wszędzie mają prawo się wpierdzielić. Działają w celu destabilizacji, działają poprzez ludzi, którzy są świadomi, że działają na rzecz Rosji, ale również przez ludzi, którzy są po prostu pożytecznymi idiotami. Takich możemy spotkać na każdym kroku. Głównym pytaniem tego filmu jest to, czy I ciekawostką, wydaje mi się, czy Wiktor Suworow nie jest jednym wielkim mistyfikatorem i czy właśnie przez cały czas nie wykonuje swojego zadania, a my kupując jego książki doceniamy jego pracę jako rosyjskiego oficera wywiadu wojskowego. Ciekaw jestem waszego zdania. Chciałbym, marzę o tym, żeby kiedyś poznać taką listę faktycznych, nielegalnych agentów, nielegałów rosyjskich służb wywiadowczych, którzy są w Polsce, którzy zdradzili, bądź którzy są tutaj po prostu gdzieś wciśnięci i od początku byli rosyjskimi wywiadowcami. Oczywiście jest to niemożliwe, takiej listy pewnie nie poznam nigdy, ale nasycenie rosyjską agenturą, szczególnie w Polsce, jest bardzo, bardzo duże. Zdaje się, kiedyś ABW chyba z 10 lat temu opublikowała, ostatnich raportów nie czytałem, ale opublikowała w biuletynie informacyjnym taki raport, gdzie tam wyliczyli, że w Polsce jest pod kontrolą, pozostaje około 300 oficerów legalnych i nielegalnych oficerów rosyjskich służb wywiadowczych wykonujących swoje zadania wywiadowcze nakierowane tutaj na Polskę. Czyli wyglądałoby na to, no, że ich jest oczywiście więcej, pewnie około 600, można było powiedzieć, dwa razy więcej wszystkich tutaj skierowanych na nasz odcinek. To jest przytłaczająca liczba. Ja nie mówię tutaj nawet o tych, którzy są nieświadomymi agentami rosyjskich służb specjalnych. Nie mówię o pożytecznych idiotach, których widzimy codziennie w telewizji. Rosyjscy agenci, nie tylko rosyjscy agenci, agenci służb wywiadowczych państw obcych najczęściej umiejscawiani są tam, gdzie mogą, oczywiście tam, gdzie mogą zdobywać konkretne informacje wywiadowcze, czyli w sztabach wojskowych, gdzieś tam wśród polityków i tak dalej. Ale zaręczam Was, że najbardziej nasyconą, można powiedzieć, grupą zawodową, ewentualnie najbardziej nasyconym rodzajem ludzi w Polsce są ci, którzy mają wpływ na postrzeganie rzeczywistości przez szerokie masy obywateli. Krótko mówiąc, dziennikarze, osobowości telewizyjne, eksperci wypowiadający się w telewizji. To jest środowisko, które bardzo jest cenne dla wszelkiego rodzaju służb wywiadowczych i służbom wywiadowczym zależy na tym, żeby mieć tam swoich ludzi, żeby ich wypychać do przodu. A jeżeli przy okazji taka osoba poprzez swoją działalność zostanie politykiem, będzie kandydować na przykład na prezydenta, trafi do Sejmu wreszcie, tym lepiej. Tak samo trzeba się bardzo przyglądać wszystkim bohaterom podziemnej <laughs> walki o niepodległość, bohaterom demokratycznej opozycji, nawet tym najbardziej zajadłym bohaterom, którzy nie godzą się z Magdalenką. Wszelkiego rodzaju służby wywiadowcze, środowiska związane z tak zwaną Solidarnością i Solidarnością walczącą i tak dalej, Infiltrowały na maksa. Obawiam się, że było wielu takich działaczy Solidarności podziemnych organizacji niepodległościowych, którzy współpracowali w dobrej wierze ze znanymi sobie oficerami wywiadu, na przykład amerykańskiego CIA, albo francuskiego, albo brytyjskiego. Być może nadal współpracują, a nie wiedzą, że ci, z którymi współpracują, to są de facto Rosjanie na przykład i zostali zwerbowani pod fałszywą flagą. Tematy służb wywiadowczych działających w Polsce są bardzo ciekawe. Bardzo mnie rozwala to, jak dużo w telewizji wypowiada się ludzi na ten temat, polityków czy tak zwanych ekspertów, którzy nie mają kurna kompletnie żadnego pojęcia na temat, jak działają służby nasze kontrwywiadowcze w Polsce. Wszystko jest jakąś z dupy wyciągniętą, z wyciągniętymi mądrościami, ewentualnie oparte są te ich opowieści albo widzenie świata wywiadowczych służb, oparte są właśnie na przykład na książkach Wiktora Suworowa. Bardzo to mnie irytuje, no, że to są jednak informacje, które nie wypłyną gdzieś tam. Zależałoby mi na tym, żeby ludzie wiedzieli na przykład o sukcesach naszych służb wywiadowczych, żebyśmy my wiedzieli o sukcesach naszych służb wywiadowczych, które są, po to, żeby ludziom dać wiarę, że mimo szkodliwej działalności Antoniego Macierewicza i mimo szkodliwej działalności pomysłodawców, na przykład ustawy deubekizacyjnej, nasze służby potrafią przeciwstawić się ofensywnym działaniom obcych służb wywiadowczych na naszym terenie. Obcych służb wywiadowczych, obcych komórek terrorystycznych, organizacji o charakterze przestępczych, o charakterze zbrojnym. Trochę wiary. Tym optymistycznym, mam nadzieję, akcentem trochę ten mój przydługi wywód chciałbym zakończyć. Trzymajcie się. Cześć.